Maszyna do pisania Urania zawierająca czcionkę z greckim alfabetem. Model pochodzący z Drezna z 1909 roku. Omawiany egzemplarz datuje się na rok 1938. Materiały: żeliwo, metal, tworzywo sztuczne. Maszyna ma kolor głębokiej, matowej czerni z widocznymi oznakami użytkowania. Na górze maszyny znajduje się mechanizm ruchomego wałka na papier z dwoma dużymi czarnymi pokrętłami po obu stronach. Pod nimi umiejscowione są pojemniki na taśmę z tuszem. W centralnej części czarnej obudowy widnieje złoty, mocno kontrastujący z tłem napis Urania. Poniżej umieszczono również złoty tekst w języku greckim. Maszyna posiada czarną klawiaturę z 50 okrągłymi klawiszami, na których znajdują się złote, greckie litery alfabetu. Lekko powyżej klawiatury, na przedniej części maszyny można zauważyć również kilka okrągłych, jaskrawo-czerwonych klawiszy, których wciśnięcie pozwala na użycie dodatkowych funkcji na klawiaturze.